W Wojewódzkim Szpitalu Wielospecjalistycznym w Lesznie zespoły chirurgów i pielęgniarek wraz z robotem Da Vinci wykonały już 100 operacji. Placówka udostępniła film z jednego z pierwszych zabiegów. Operowali lekarz Artur Derlatka i Kamila Cegielska. To jedyna okazja, by podpatrzeć, jak wygląda współpraca ludzi z systemem robotowym Da Vinci. W Polsce z użyciem tego systemu operacje przeprowadza się w ponad 40 szpitalach. Z danych Polskiej Federacji Szpitali wynika, że jeden robot przypada w Polsce na prawie 900 tysięcy osób, w Europie to ponad 240 tysięcy, a w Stanach Zjednoczonych na 65 tysięcy. Mamy więc jeszcze wiele do zrobienia, tym bardziej cieszy fakt, że Da Vinci pracuje w Lesznie, wykonuje operacje, które są bardziej precyzyjne, minimalnie inwazyjne, co bardzo ważne dla pacjentów, zmniejszają ryzyko powikłań i pooperacyjnego bólu. Pierwsza operacja przy współpracy z robotem Da Vinci wykonana została w szpitalu w Lesznie 14 listopada 2023 roku, a operował dr Paweł Baranowski wraz z Piotrem Leśniewiczem. Zakup tego nowoczesnego systemu był sfinansowany z pieniędzy samorządu województwa wielkopolskiego.